Witaj. Teraz chciałbym Ci pokazać, jak można skorzystać z prostej metody, dzięki której kartridż można udrożnić, jeśli jest zaschnięty. W sytuacji, kiedy zaschnięcie jest nieco większe i przetarcie wilgotnym papierem czy wilgotnym płynem do udrażniania, wilgotną ściereczką nie daje rezultatu. Możemy posłużyć się prostą sprawą, jaką jest nakrętka od słoika. Nalewamy troszeczkę wody do nakrętki. Wystarczy poziom 2-3 ml, żeby pojemnik po prostu do niego włożyć. Położyć go możemy normalnie prosto, krawędź opierając na krawędzi tuszu. W ten sposób. Wystarczy 2-3 ml wody, a dysze będą już zanurzone i będą się moczyć. Ten kartridż możemy pozostawić na 15 minut. Jeżeli zaschnięcie jest nie za wielkie, to powinno to dać dobry efekt i będzie drożne. Taką samą sytuację możemy wykonać dwukrotnie, trzykrotnie. Po wyjęciu kartridża możemy go lekko przetrzeć. No teraz troszeczkę za krótko, on jeszcze jest w wodzie, jest podeschnięty, więc efektu jeszcze nie będzie, ale kiedy poleży w wodzie dłużej, to efekt będzie. Przykładamy, no na razie śladu jeszcze żadnego, tusz się po prostu nie rozpuścił. Ten kartridż akurat jest pusty i zupełnie zaschnięty na kamień, więc tutaj efektu takiego nie zobaczymy. Aby uzyskać efekt dużo lepszy, można wodę podgrzać. Wlać po prostu ciepłej wody. Tam możemy to również wykonać przy użyciu płynu, specjalnego płynu do udrażniania. Zamiast wody wlewamy 2-3 ml płynu i zanurzamy kartridż w tym płynie tak samo na kilkanaście minut. Również możemy skuteczność tej metody podnieść, podgrzewając płyn do 30-40 stopni. Temperatura 40-45 stopni to jest temperatura taka, że na chwilę swobodnie da się włożyć palec. Temperatura powyżej 50 stopni już nie pozwala na kilkusekundowe utrzymanie palca w tej wodzie, bo jest bardzo gorąca. Nie można przesadzać z temperaturą, aby ta ciecz gorąca nie uszkodziła nam po prostu elektroniki. I to tyle.